Naszych wolontariuszy i rzeczywiście, drodzy Państwo, uzbierało się trzydzieści jeden lat z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy i z tego, co się orientujemy, trzydzieści jeden lat.
Pomocy, kochani, Stargard była obecna od samego początku. Stargardzianie wspierali fundację Jurka Owsiaka, no i także jesteśmy dzisiaj. Kochani, trzydzieści jeden lat, a ile już mamy dzisiaj na koncie? Kochani, godzina szesnasta, już pierwszy przelicznik ze sztabu. I zobaczmy, ile stargardzianie wrzucili do puszek.
Dokładnie trzy tysiące trzysta czterdzieści osiem złotych na godzinę szesnastą. Piękny wynik.
I zobaczymy, kto teraz dał się nabrać na to. Spójrz jeszcze raz na kartkę i zobaczymy, kto zareagował.
Właściwie każdego roku podczas orkiestry się kąpią. Kąpią się w ogóle kilkadziesiąt razy w roku.
Boże, mi jest zimno na ten widok, nie wiem jak z wami. Ja tak patrzę, oni chyba tam nawet nie...
I taki... Dlaczego dzisiaj bez czapki? A, ciepło. A kiedy byłoby zimno? Jakby, jaka była temperatura?
Ale zobacz, Olu, nie wszyscy się jeszcze zamoczyli. Sławku, oddaję tobie głos. I chyba stargardzianie pomogą odliczać i wszyscy robią nura. Uwaga! dziesięć, dziewięć,
dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, jeden.
dwa, jeden. I zanurzali się. Ale niesamowite to jest.
I zanurzyli się, oni mówią, że jest bardzo piękna pogoda, idealna pogoda. Znacznie się poszerzył, dlatego gramy i dla małych, i dla dużych. Już za kilka minut. Patrzcie! Tak wygląda mors po kąpieli tutaj na rynek staromiejski w Stargardzie. Ania też jest znana z tego, że ma ogromne serce, nie tylko przy okazji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Aniu, powiedz, dlaczego tutaj dzisiaj jesteście właśnie tym maluchem i z tym mężem swoim, Maćku? Zapraszamy wszystkich, kto ma ochotę.
Kasy do puszki, to będzie okazja do przejażdżki.
A już razem ze mną przedstawiciele sztabu Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy Głupiec Stargard. I rozpoczynamy. Pierwsza licytacja. Pierwsza licytacja to voucher. Serio? I co ty z tymi słodyczami zrobisz? Romek dwie stówki, Romek dwie stówki. Krzysiek Ilnicki, voucher. No, trzy stówki ktoś przybije, czy trzy stówki po raz pierwszy, po raz drugi. I trzy stówki, trzy stówki po raz trzeci. Romek, zapraszamy na scenę. Licytacja, a to pizzeria u Jana, którą wszyscy znamy, a do tego
Co ma prawdziwy wolontariusz? Ma puszkę, taką oto puszkę, oryginalną, orkiestrową. Ma identyfikator ze zdjęciem i z hologramem i ze specjalnym numerem identyfikacyjnym. Tutaj jest na przykład napisane Hania, nazwiska nie mówię, bo RODO, bo wiecie, o co chodzi. To są właśnie takie atrybuty wolontariusza. Do tego ma piękny uśmiech i ma zawsze paczkę serduszek czerwonych. To są właśnie atrybuty wolontariusza.
Czy byłaś kiedyś bliska? Zamienię twoje życie w te idealne z Insta. Seniorita, podjeżdżam bez nazwiska. Ze mną to Dolce Vita, nie możesz bać się wyzwań. Seniorita, czy byłaś kiedyś bliska? Zamienię twoje życie w te idealne z Insta. Niczym bija wkładam twoje sidło, jak kokaina wsypana do drinka. Pobudzasz mnie,
Przeszkadza mi, więc jedziemy. Tylko ja i ty, nie zatrzyma tego nikt jak stary. Radio zaszumi, wyłącz i zaśpiewam ci. Wiruj jeszcze raz, kiedy jesteś ze mną, nabiera wszystko barw. Świeci się jak neon, cały piękny świat. Z tobą jest na pewno, nie lubię być sam, więc może pójdziesz ze mną. Wiruj jeszcze raz, wiruj jeszcze raz. I bujamy. Wiruj jeszcze raz, wiruj jeszcze raz. Ej, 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 ej. Wiruj jeszcze raz, wiruj jeszcze raz.